Hej, cześć, witajcie w kolejnej środowej aktualizacji na moim kanale. Dzisiaj jest aktualizacja, na którą bardzo długo czekałam i jestem nią tak strasznie podekscytowana jak nigdy wcześniej, ponieważ będzie to festiwal plażowy. Czemu byłam nim podekscytowana? Otóż przez jeden ciuch, który widzieliśmy na tra- trailerze, ale później go Wam pokażę, ponieważ jest on naprawdę przepiękny. W każdym razie przeczytam Wam opis e, aktualizacji i będziemy zaczynać. <laughs> Hej, to jeszcze nie koniec letnich rozrywek. Chodźmy na plażę. Zapraszamy na festiwal na plaży. Tegoroczny festiwal na plaży odbywa się pod nowym kierownictwem. U sterów są Mel i Talia. Prowadzą razem nowy, jeszcze lepszy festiwal na plaży Fortu Pinta. Do komitetu do spraw planowania dołączyli James i Isabel, aby zająć się organizacją wyścigów. Z kolei Tim Hopper został zdegradowany i teraz zajmuje się sklepem ze smoothie. Aby dołączyć do festiwalowych zabaw, udaj się na plażę Fortu Pinta, tam dowiesz się wszystkiego. Um, znajdziesz też mnóstwo innych rozrywek w promieniach słońca. Pomóż zbudować parkiet i pokaż, jak się tańczy. Dwa wyścigi na pla- po plaży. Jeden w nowej odsłonie, a drugi zupełnie nowy. Weź w nich udział z przyjaciółmi. Tim znalazł sobie pracę na lato i potrzebuje pomocy. Nie zapomnij nakarmić rekina o imieniu Bruce. Właśnie, rekin. Nie wiem, czy wiecie, ale tam około chyba godziny tam dziewiętnastej czy coś w tym stylu pojawia się tam w morzu obok Fortu Pinta rekin, który może nas zjeść. <laughs> Także to, to już było wcześniej, ale teraz najwidoczniej będziemy mogli mieć z nim jakieś interakcje. E, no to co? Myślę, że nie będę wam wszystkiego czytać, bo chciałabym mimo wszystko, żeby była jakaś niespodzianka. Także może przejdźmy już tam, bo naprawdę już się nie mogę doczekać. Tutaj z tego co widzę, przy mojej stajni jest um, burmistrz, także przeczytajmy, co ma do powiedzenia. Tu burmistrz Pinat, czyli burmistrz Fortu Pinta, zbliża się do, e, zbliża się do ciebie z kopertą w pysku i gestem zaprasza cię do jej wzięcia. Bierzesz kopertę i otwierasz ją, a w środku znajdujesz e, zaproszenie następującej treści. Zapraszam cię na festiwal plaży. Miejsce plaża Fortu Pinta. Czas teraz. Okej. Okay. O mój Boże, ale się nie mogę tak tego strasznie doczekać, autentycznie. Z tego co widziałam, i przepraszam was bardzo, że nie powiedziałam wam tego na odcinku z aktualizacji, ale autentycznie tego nie widziałam. E, mamy jakby nowe wejście na tą plażę Fortu Pinta, co jest tak super, bo te schody były tak okropne do wchodzenia, naprawdę. Ja, ja nie wiem, co Sso miało w głowie, że zrobiło schody, ale teraz zrobili takie po prostu łatwe wejście tam, że ja jestem autentycznie w szoku i ja jestem, widzicie, to jest najlepsze wejście, jakie Sso mogło wymyślić, naprawdę. Uwielbiam je, ale to jest fajnie. Ojej, ale lagi. Ale, ale potężne lagi. O Jezus Maria. Czy wy to widzicie? Ale la... O Jezus! Sso, czy możecie naprawić swoją grę tak łaskawie? Ja...
Boże, ile tu jest ludzi. Chyba nie powinnam była nagrywać tego odcinka tak wcześnie, bo najwidoczniej wtedy jest bardzo dużo ludzi. Także no, ale przyjmujemy sobie zadanie. Okej, wybaczcie, musiałam e, coś zrobić. Idziemy do Talii. Sprawdzam, czy się nagrywa, bo jak się nie nagrywa, to ja po prostu się załamię. Okej, nagrywa się. <laughs> um, osobiste zaproszenie od burmistrza. Hurra! Nareszcie jesteś! Zatem oficjalne zaproszenie od burmistrza Pineta trafiło w twoje ręce. Witam, witam! Okej. Nie jestem pewna, czy chcemy najpierw robić zadania, czy spojrzeć na sklep, ale ja nie wytrzymam, jak ja nie spojrzę na sklepy, także idziemy spojrzeć na sklepy, moi drodzy. Idziemy spojrzeć na sklep. Ale to są ładne. Ale dziwne, ale dziwna kolorystyka, nie? A to było już wcześniej? Uuu, uuu, uuu. Wy wiecie, co, co oznacza moje U. Wy, wy już wiecie. O Jezu, moje starcoinsy to one mnie nie... Ale jest śliczny ten kapelusz. Taki jakby miał sło... Ale mnie kusi go kupić teraz. Zobaczymy, co jest w innych sklepach jeszcze może, co? Bo ja... E, na żetony plażo... Uuu, można sobie wymieniać. Okej, te są już bardziej morskie. <gasps> To są ich takie od syrenki, Boże, śliczne. E, ale podoba mi się. Tutaj są... Mhm, to są, to są rzeczy, które normalnie mamy też jakby w sklepach. To nic tutaj nie ma nowego. Ja się zawiodę, jeżeli tutaj nie ma tej rzeczy, którą pokazali na trailerze. W... <gasps> Nie ma tej... Nie ma tej rzeczy? Nie wiem, czy uda mi się znaleźć, aczkolwiek na trailerze um, S S O były pokazane takie krótkie spodenki ze skarpetkami na jednej z postaci. I liczyłam na to, że no, będą one dodane w sklepie. No cóż. <laughs> Ej, no smutno mi jest teraz tak trochę, bo tu nie ma żadnych innych tych. O, patrzcie, to były dokładnie takie same spodenki, w sensie podobne spodenki do tego, jak um, Linda ma, tylko miały właśnie takie szare skarpetki. Ej, naprawdę, czy ja jestem ślepa, czy oni tego nie dodali? Bardzo mnie to ciekawi, moi drodzy. Może to dostaniemy w zadaniach jakichś.
Ale to smutno wtedy. Dobra. E, może weźmiemy sobie zadanie od Kylie Summer Breeze. Witaj! Zastanawiasz się, co to za latarenki za mną wiszą? Fajnie, że się nimi zainteresowałaś. Dostaniesz u mnie piękne chińskie lampiony w każdym możliwym kolorze. Przez wiele lat konstruowanie tych lampionów było tylko moim hobby, ale teraz zamierzam je sprzedawać. Muszę tylko przyciągnąć trochę klientów do sklepu. Chcesz mi w tym pomóc? Oczywiście, że możesz. Miałam właśnie wypuścić jeden lampion, ale możesz to zrobić za mnie. Myślę, że to przyciąganie, <laughs> przyciągnie nowych klientów. Weź ten lampion i znajdź podobny, wiszący w jakimś miejscu. Chińskie lampiony lubią się czuć jak w niebie. <laughs> Okej. A... Okej, idziemy tutaj. Ale bardzo mi się to w ogóle podoba, że, że, że jest coś takiego. Ba- bardzo lubię to miejsce, ogólnie plaża jest takie ładne strasznie. Nie wiem, możecie mi napisać, czy też lubicie. Okej, wypuszczamy w niebo. Czemu nie mogę? S S O, o, dobra. Czy, czemu ja mam... Czy wy to widzicie? Nie, ja nie wytrzymam. Czekajcie, wpierw muszę zrobić ładne zdjęcie tutaj, żeby ten, żeby nie było, że brzydkie zdjęcia wam robię na miniaturkę, ale czy wy to widzicie? Nie, nie. Czemu S S O mi dało rę-, ręd-, y, Boże, wędkę do ręki? S S O wy się... No <laughs> patrzcie, jak to wygląda, co jest? S S O, naprawcie tą grę, ja nap-, Co tu się dzieje? Czemu ja mam jakąś wędkę w ręce? Przecież ja... Nie, po prostu brak mi słów, ale słuchajcie, tak laguje tą grę, że to jest naprawdę po prostu żal. Dziękuję bardzo, Eleanor. Pięknie wygląda, jak tak wzla-, wzlatuje. Przez... <laughs> Nie umiałam przeczytać tego słowa. W przez... przestworza. Chyba udało nam się zwrócić uwagę wszystkich dookoła. <laughs> Weź sobie ten lampion w dowód mojej wdzięczności. Okej, czyli tutaj można sobie kupić lampiony. To myślę, że nie za bardzo nas interesuje na ten moment. Ale no powiem tyle, jestem troszeczkę smutna, że nie ma tej rzeczy, którą chcę. Czemu ja zgubiłam? Ej, zgubiłam sobie myszkę. Gdzie jest moja myszka? Ej, patrzcie, najeżdżam, co nie, ale jej nie widać. Nie, ja nie wnikam, S S O, nie? Wy jesteście po prostu niemożliwi. Co wy robicie z tą grą? Ja autentycznie jestem zła teraz, bo gra mi się cała laguje i jest po prostu popsuta. No S S O, halo.
Witaj, zapraszam na jedyny, niepowtarzalny i wspaniały festiwal na plaży. Oto ja, wielka gwiazda teatralna Talia, a to wyjątkowo utalentowana Mel. Jest Watsonem mojego Sherlocka, Wendy mojego Piotrusia Pana. Ej, no patrzcie, ja w tej chwili nie będę mogła jakby przyjąć zadania. S S O, czy wy się naprawdę dobrze czujecie, czy nie wiem, macie jakiś problem ze sobą? Wiecie co, ja zrobię reloga szybkiego i zaraz do was wracam. Słuchajcie, moi drodzy, jest sukces. Mam myszkę, wróciła mi moja myszka, także przeklikamy sobie to, bo to już znamy. Oficjalną prezentację mamy już z głowy. Witamy, witamy! W tym roku prowadzeniem tej radosnej imprezy na słońcu zajmie się moja teatralna partnerka, Mel i ja. Mm, dlaczego to wy prowadzicie imprezę? A co z tamtym poprzednim gościem? A co z y, odjazdowym teamem? E, może to... Poproszę... <laughs> Zawsze mnie rozwala to, co ona ubiera. O, przekli... A, przeklikałam! E, dzięki nam to święto będzie fantastyczne! Tak, pokażemy wszystkim, co znaczy gwiazdorska sława i nienaganny styl. Piasek, morze, rekiny, czegoż jeszcze można by chcieć. Najpierw jednak chcę ci zadać pytanie, Eleanor. Zastanów się nad odpowiedzią, bo właśnie od niej mogą zależeć los tej imprezy. Ona tak tylko dramatyzuje. Powiedz mi, czym jest dla ciebie festiwal na pla... O... Relaksem w promieniach słońca, zabawą z przyjaciółmi, odpoczynkiem w towarzystwie mojego konia. Co to za pytanie? Bardziej... Nie no, chyba to. Znakomicie, cudownie, wspaniale! A co jeśli ci powiem, że każda z możli- możliwych odpowiedzi była prawidłowa? Tak, to prawda, podczas festiwalu na plaży każdy znajdzie coś dla siebie. Podjęłyśmy współpracę z ministrem turystyki Fortu Pinta, aby zorganizować najlepszą z dotychczasowych imprez plażowych. To interesujący chłopak, bardzo zaangażowany w sprawy finansowe. <laughs> W każdym razie, możemy z dumą powiedzieć, że to święto będzie w równym stopniu relaksujące co rozrywkowe, a przynajmniej taką mamy nadzieję. Ktoś mi tutaj sprząta ym, ten parking z liści i mam nadzieję, że tego nie będzie słychać, także dajcie mi chwilę. <laughs> Mam nadzieję, że teraz na pewno nie będzie. Jak coś, to zagłuszy to muzyką jakkolwiek. Czy ona nie ma ramienia? S S O, czemu odkradliście jej ramienie? Mm, nieważne. Chętnie pokażemy ci, co gdzie jest. E, tu jest nawet sklep ze smoothie. E, mogę cię zapewnić, że wszystkie serwowane napoje są degustowane w ramach kontroli jakości. Koniec z napojami na wodzie po ziemniakach.
Tu możesz wypuścić w niebo zupełnie nowe, biodegradowalne papierowe lampiony i patrzeć, jak unoszą się ponad oceanem, zupełnie jak gwiazdy. Czujesz, że masz w kieszeniach za dużo rzeczy? Mamy dla Ciebie rozwiązanie. Szafki! Nie musisz targać ze sobą wszystkich starych ciuchów i sprzętu. To jest akurat fajne i ja mam nadzieję, że we wszystkich już świętach będzie coś takiego, bo ja często kupuję tyle rzeczy, że po prostu brakuje mi miejsca. Także no. Jeśli ty lub Apple szukacie fajnego stroju, stroju albo sprzętu godnego e, z najnowszymi letnimi trendami, wszystko znajdziecie w butikach na wybrzeżu. A oto i gwóźdź, gwóźdź programu. Wędkowanie w ramach wytężonej współpracy z Klubem Wędkarskim Jorviku zadbałyśmy, żeby to zajęcie było intuicyjne i żeby rybki na tym nie ucierpiały. Możesz nam wierzyć, warto spróbować. A teraz ostatnia, ale nie mniej wa- e, ważna atrakcja. Proszę o werble. Parkiet! Parkiet? O nie, zapomniałyśmy o przygotowaniu parkietu. Nie patrz, nie pozwól, aby ten wiku, e, widok zniweczył relaksujący nastrój. A are you serious? Miałyście na to nie wiem ile czasu, ale... No to mamy problemik. Co za impreza na plaży bez parkietu do tańca? Właśnie coś mi nie pasowało. Czy oni napisali to tańca zamiast do tańca? S S O, my się pokłócimy zaraz, naprawdę. Coś tutaj nie działa. Tak byliśmy zaaferowane tworzeniem relaksującego klimatu, że zapomniałyśmy o przygotowaniu parkietu. Eleanor, jeśli znajdziesz chwilę, żeby nam w tym pomóc, przyłożysz rękę do ostatnich szlifów w przygotowaniach do święta. No dobra. Wystarczy złoży-, złożyć parkiet z materiałów, które są w skrzyniach. Jeśli będziesz potrzebować wskazówek, wal do nas jak w dym. No dobra, myślę, że będziemy musieli zejść z konia najprawdopodobniej. Ogólnie możecie ocenić mój elficki strój, bo starałam się dla was zrobić jak najładniejszy. <laughs> A osoby, które mnie znają, wiedzą, że ja bardzo lubię elfickie klimaty. Mam na... Uwaga, teraz się okaże, czy to będzie taki sam jak stary parkiet, czy jakoś, jakkolwiek godny. Czemu mam znowu w... S S O, my się pokłócimy zaraz, no naprawdę. Czy wy to widzicie? Czy wy... <laughs> Czy wy widzicie tą wędkę? Co to jest? No, biednie trochę wygląda ten parkiet, no ale dobra, nie będę się czepiać. Jesteś gwiazdą, parkiet wygląda wspaniale. Masz doświadczenie w takich projektach? Naprawdę masz do tego rękę. Myślałam, że... No S S O, troszeczkę tak wiecie, bardziej starania, no bez jaj, no. <laughs> O, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Patrzcie, dokładnie te spodenki. Te spodenki. O te spodenki mi chodziło, patrzcie. Ja tak liczyłam, że one będą, wiecie, normalnie w sprzedaży, a ich nie ma. S S O, naprawdę, skoro umiecie zrobić coś takiego dla jakichś takich postaci, no to błagam was, no. Bosko, święto trwa na całego. Ale cię przytrzymałyśmy, usiądź, zrelaksuj się i rozkoszuj się atrakcjami festiwalu na plaży. Witam na plażowej imprezie! O, moje uszy. Eleanor, wyglądasz na kogoś, kto bardzo potrzebuje mocnych wrażeń. Mam aktywność w sam raz dla ciebie. Lubisz magię? A co jeśli ci powiem, że jest prawdziwa i że dziś możesz jej doświadczyć? James, nie tak się umawialiśmy. Tak, za jedyne dziesięć tysięcy... Mhm, no, no. dziesięć tysięcy jeden jorwickich szylingów możesz wziąć udział w wyścigu i przejść się po wodzie. To magia, mówię ci. Idź na zabrzeże i porozmawiaj z naszą nieustraszoną magiczką, Isabel Fix, zdradzi ci szczegóły. Nie zapomnij o stoiskach z napojami, tam też możesz opróżnić kieszenie, żeby ugasić pragnienie. A zanim pójdziesz do domu, zajrzyj też do sklepu z upominkami. Claudine bez odbioru. Nagle rozbolała mnie głowa. Um, to nie miało być głównym celem festiwalu na plaży, ale nie będziemy cię powstrzymywać. Dowiedz się więcej o magicznym wyścigu, Izabel, i daj nam znać, o co tam chodzi. No, jak serio zrobi coś takiego, że trzeba będzie za to płacić, to ja się oficjalnie obrażam na S S O i będziemy mieć dramę po prostu. <laughs> Ale może trzeba, wiecie, jakieś takie miłe rzeczy z tego wyciągnąć. Całkiem ładnie to wszystko wygląda i bardzo ma ładny klimacik. Także no. Nie, ja nadal nie mogę z, tą, z tej wędki. Co robi ta wędka tutaj? Czy oni mogą mi usunąć tą wędkę? O rety, człowiek! <clears throat> Dzień, dzień dobry. Chwileczkę, muszę wygłosić mowę zgodnie z życzeniem ministra turystyki. Witam serdecznie i zapraszam na najbardziej ekscytującą ze świątecznych aktywności – wyścigi. Na początek proponuję udział w oryginalnym wyścigu na plaży. James uważa, że brakuje mu finezji, ale mnie się podoba. O nie. <gasps> Plus czterysta do ko... Um. Czy... S S O! My się naprawdę pogniewamy zaraz. Czy wy widzicie, jak tą grę laguje? Jakby, no ja rozumiem ogólnie, że ten, że no to jest święto, co nie? Ono wymaga jakichś tam dopracowań, może bardziej lagować tą grę, ale bez przesady. Mój laptop serio nie jest jakiś, wiecie, bardzo wymagający. Um, a tutaj...
No, powiem tyle, trochę, trochę żal, naprawdę. Ja byłam taka podekscytowana. S S O mnie coraz bardziej zawodzi pod względem aktualizacji. I nie wiem, czy tylko mnie, ale strasznie, no po prostu strasznie. Czuję się trochę oszukana. Nie, ale autentycznie tak przerywa, że nie da się grać. W ogóle od chyba nie wiem od ilu tygodni już e, właśnie tak się dzieje, że mamy jakieś po prostu randomowe rzeczy w łapie i mnie to bardzo ciekawi, z czego to wynika i czemu coś takiego w ogóle jest i kiedy S S O to naprawi, bo to już jest no sporo tygodni. Czy wy to widzicie, jak to przerywa? Ja mam nadzieję, że to na nagraniu nie będzie aż tak widoczne, bo to jest jakaś masakra totalna. Ja bym to wam nagrała pewnie jeszcze wieczorem, ale już zrobiłam zadania, także no wiecie, nie mam już jakby innej możliwości. Czy wy to widzicie? Czy to jest jakiś żart? S S O, żartujecie wy sobie ze mnie w tym momencie? Poczekajcie. Może sobie, nie wiem, grafikę pomniejszę? Ej, pierwszy raz mi się coś takiego zdarzy, że muszę sobie grafikę po- pomniejszyć, dlatego że tak mi laguje grę. Czy, czy to jest jakiś żart, S S O? D- dobrze się czujecie? Bo coś mi się nie wydaje. No ale dobra. Jak ci się podobało? Nieźle, prawda? Teraz przygotuj się na coś niesamowitego. Wczuj się tylko w rolę. O, uu. Oto zdumiewający, magiczny, cudowny wyścig z okazji odrodzenia Aiden. Masz uwagę stanąć wśród fal i przejść się po wodzie jak sama Aiden? Zwykła cena wyścigu to dziesięć tysięcy jeden jorwickich szylingów, ale ponieważ jesteś pierwszym uczestnikiem, który chce spróbować, możemy zrezygnować z opłaty. Może to uznać za wielkoduszny gest ze strony samego ministra turystyki. No, mają farta, bo ja, ja bym nie zapłaciła, bo ja nawet tyle nie wiem. Jestem teraz ciekawa, czy w takim razie teraz, jeżeli znowu będę próbować, to to faktycznie będzie tyle kosztować. Bo jeżeli tak, no to trochę się obrażę. Ale bardzo ładna muzyczka gra. Nie wiem, czy jakby to słyszycie, ale jest bardzo ładna taka magiczna muzyczka. Podoba mi się to. Ajajaj. S S O, proszę mi nie lagować, bo ja naprawdę nie mogę w ogóle skakać. Tak wiecie, poprawnie, dlatego że mi S S O la- Mhm. No to super ogólnie chodzenie po wodzie, powiem wam szczerze. Cudowne po prostu. Tak chodzę po wodzie, że aż wcale. <laughs> No nie.
Dobra, zaczynamy od nowa, moi drodzy. Może moi starsi widzowie już wiedzą, to znaczy starsi, no tacy, którzy mnie oglądają od długiego czasu. Ja jestem okropna w wyścigach. Autentycznie, wy mi możecie dać jakiś, kurde, nie wiem, wyścig dla osoby, nie wiem, wybaczcie, musiałam przerwać nagrywanie na chwilę. W każdym razie, wy byście mi mogli dać naprawdę wyścig dla jakiejś po prostu osoby, która pierwszy raz gra w Sso, a ja bym i tak go nie przeszła. Mo- może odpuścimy sobie ten wyścig, co? Może... Mhm. Bo uznajmy, że to jest mój taki gest dla was, że wiecie, nie będziecie musieli, <laughs> że będziecie mieli jakąś niespodziankę jakąkolwiek. Uznajmy, że tak jest, co? S S O, czy, czy wy mi chcecie powiedzieć, że nie przewidzieliście tego, że będzie ktoś tak źle grał i teraz będę musiała być na tej wyspie albo wziąć sobie pod... S S O, czy wy się dobrze czujecie? Ej, ale czuję się teraz taka trochę zawiedziona strasznie tym, co S S O tutaj zrobiło. Strasznie zawiedziona. Dobra, to wiecie co, ja wezmę sobie szybko podwózkę tutaj, żeby, wiecie, nie tracić waszego czasu. Ej, ale ogólnie możecie mi napisać, co sądzicie o tej a, aktualizacji, bo moim zdaniem jest ona, no, powiedziałabym szczerze, słaba. To znaczy, ubrania są okej, nie zrozumcie mnie źle. Ubrania są okej, ale no nie wiem, powiem wam szczerze, no ja liczyłam na to, że te zadania będą, wiecie, takie no faktycznie już dopracowane, nie? A tu klops trochę, no nie wiem, trochę się taka zawiedziona czuję, także no. Mm. Oho, no i kolejny lag. No powiem wam, trochę słabo jak dla mnie. Zrobimy sobie jeszcze zadania u tego wędkarza, bo mam wrażenie, że to jest jedno z tych najważniejszych zadań. Też nie chcę, wiecie, wszystkiego robić, bo ten filmik by trwał za długo. Chciałabym wam po prostu troszeczkę to pokazać. Witaj, chcesz spróbować sił w wędkowaniu i wypuszczaniu ryb? Jeżeli zdarzyło ci się już spotkać któregoś z tutejszych wędkarzy, wiesz pewnie, że łowimy w trochę nietypowy sposób. Nie ma w tym nic trudnego, więc nie przejmuj się, jeśli nie masz doświadczenia w wędkowaniu na Jorviku. Używamy tylko przynęty, bez haczyków i wypuszczamy złowione ryby. Możesz wypożyczyć ode mnie wędkę, która może złowić do pięciu ryb dziennie. Mam też przenośne radio do słuchania muzyki podczas wędkowania. Przygotowałem kilka utworów, które nie puszczą ryb. Zdołasz nawet usłyszeć, jak będziesz mieć branie. Jeśli potrzebujesz porady w kwestii wędkowania, jestem do dyspozycji. Będę tu przez cały czas trwania święta. To chyba wszystko. Jeśli, jeśli podoba Ci się taki sposób wędkowania, daj o tym znać moim kolegom. Okej. A czy my dostaniemy automatycznie tą wędkę, jak tutaj klikniemy?
Tak, okej, dobra. Mam wędkę, okej, dobra, nieważne. Schodzimy sobie z konia. Jestem ciekawa, czy będziemy dostawać za to jakieś punkty, w sensie, bo tam było napisane, że plus dwa tych takich, wiecie, um, tych takich punktów do, do święta, o. Ale jestem ciekawa, czy to się liczy jako za jedną rybę dwa punkty, czy jako za um, pięć ryb dwa punkty, bo tak to to mech będzie. Wiecie, co mnie wkurza niemiłosiernie? Że jak tak leci nam kamera, to nie widać praktycznie nic. I to jest tak wkurzające, tak strasznie trudno wtedy łowić. No i no, dajcie mi już złowić, błagam was. Okej. Um, no to mamy problem, moi drodzy. <laughs> Muszę coś wyrzucić z inwentarza, tylko nie za bardzo mam teraz jak. Także najwidoczniej trzeba zakończyć połów. Przy okazji sprawdzimy, bo zostało mi... S S O... Eee... Czy wy widzicie, co się dzieje z moim inwentarzem? To wygląda, jakby mi ktoś opętał inwentarz. Um... <laughs> Ej, ale to jest strasznie dziwne, że tak się psuje gra. Ej, no nie wiem. Mam strasznie mieszane uczucia co do tego, bo no autentycznie po prostu czuję się trochę zawiedziona. Nie wiem jak wy, ale ja się czuję. Ej, patrzcie, ja nawet nie mogę brać rzeczy. Co tu się dzieje? Nie, ja już naprawdę po prostu nie wnikam w to, co S S O tutaj zrobiło, bo to jest jakaś masakra. Totalna masakra i... No nie, no S S O, no. No S S O, bądźmy poważni, przez sekundę albo dwie. <laughs> Okej, łowimy. Nie wiem, czy nie będzie jakaś dodatkowa rzecz, bo nie mieściła mi się w inwentarzu, tak jak inne. Nie. No dobra, to możliwe, że był kolejny po prostu błąd, za co S S O kolejne nie pro-, Czy wy możecie przestać się bawić moim ekwipunkiem? Naprawdę, S S O to jest, to jest nieśmieszne.
To jest autentycznie żałosne. Dobra robota, mam nadzieję, że jutro też się zobaczymy. S S O, czy wy możecie przestać? No, <laughs> ja tego nie robię jak coś. Ja tego nie robię, ja nie mam nic z tym wspólnego tutaj. S S O, halo. Proszę być miłym. Zobaczymy sobie jeszcze raz te przedmioty za żetony. Ile mam żetonów? trzynaście. Te mi się kojarzą z takim typowym właśnie wędkarzem. Um, I one są ogólnie ładne tak graficznie, tylko pod mój styl nie podchodzą. Tutaj są już takie bardziej mm, trochę jak dla syrenki, mam wrażenie. I tu są, ale ładne kokardki, taki bardzo ładny kolor mają. Może je sobie kiedyś kupię. Tu mamy takie spodnie. Nie wiem, niezbyt ciekawe są te rzeczy za, za te punkty, szczerze mówiąc. Może ta sukienka ewentualnie jest jakkolwiek ładna, ale kupię sobie ten kapelusz. Jakby autentycznie, bo ja będę na siebie tak zła, jak ja nie kupię tego kapelusza. On jest przepiękny. Ale nadal jestem trochę zła, że nie dostajemy tych spodenek. A jeżeli dostajemy i ja po prostu nie zrobiłam zadania, w którym się dostaje, to napiszcie mi, to ja go z chęcią zrobię, bo naprawdę jest przepięk-, przepiękne są te spodenki. Mm, tutaj już chyba nic mi się tak jakoś nie podoba wielce, chociaż to siodło jest bardzo ładne. Ale spójrzcie, jaki śliczny jest ten kapelusz. I no przyznajcie, bardzo jest ładny. Jest taki majestatyczny trochę. Bardzo mi się podoba. Bardzo, jakby bardzo szanuję osobę, która to wymyśliła, bo to faktycznie wygląda ładnie. No i co? E, wiem, że na pewno było właśnie jakieś interakcje z rekinem, ale powiem wam, że tak mi laguje tą grę i tyle jest błędów, że odechciewa się człowiekowi grać troszeczkę. Także, e, jeżeli skończyliście wszystkie zadania, to możecie mi powiedzieć, jak wrażenia po już zagraniu. No i co? Ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia, zależy kiedy to oglądacie. Pamiętajcie, żeby się nawadniać. No i co? Pa, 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 pa!